Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
No i minęła już 9:15, więc czas na nowy tydzień i temat dla reportera. Dzień dobry, Jarku. Jarek Adamek w studio.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Państwu w studio i dzień dobry Państwu po drugiej stronie.
Startujemy.
Zaczynamy temat dla reportera, 4 września, początek pierwszego tygodnia takiego wrześniowego prawdziwego.
A to jeszcze organizacyjne, także myślę, że nie ma się czego bać.
Początek roku szkolnego właśnie. Dzisiaj te plany się podaje dzieciom, co tam jeszcze się mówi. Kiedy floryzację mają.
Ojej, teraz przypomniał mi się ten smak.
No, ale to aromacik, prawda? 65 529 5529. Co tam się Państwu ciekawego działo w weekend?
Mamy pierwszy telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę mówić, jesteśmy na antenie.
O, pan co słyszę młóci.
Dzień dobry.
Młockarnia pracuje w tle.
Nie, nie, dzwonię akurat, jestem w pracy w Korniku. Coś takiego. Kwiaty i motyle dla mieszkańców Starego Widzimia. Za sobotę były dożynki, za udział, podziękowanie dla koła gospodyń, strażaków, wszystkich mieszkańców od sołtysa Starego Widzimia.
Znaczy, od sołtysa, ja mówię, że myślałem, że był pan po prostu tym uczestnikiem, ale to sołtys dziękuję swoim współpracownikom, jak rozumiem.
Tak.
Mam nadzieję, że dożynki się udały, że wszyscy zadowoleni.
Nie. Udały, super było, dzięki mieszkańcom i wszystkim, którzy przybyli.
No i pogoda zamówiona idealna, prawda?
Dobrze. Dobrze. Stary Widzim, dziękuję bardzo pan sołtys za dożynki, kwiaty i motyle. Bardzo prosimy. No, gdzie tam jeszcze dożynki były, a gdzie jeszcze będą?
No dajcie nam znać.
65 529 5529. Co tam jeszcze się ciekawego w weekendu państwa działo? Czy coś się podobało, tak jak Widzimianom, starym Widzimianom?
No to sprawdzamy, mamy telefon.
Dzień dobry.
I jesteśmy na antenie, witamy.
Halo, Radio Elka?
Dzień dobry. Tak.
Dzień dobry. Ja bym chciał się dowiedzieć, czy można skuterkiem elektrycznym jeździć bez prawa jazdy?
Na dowód osobisty. Czy to jest, może z słuchaczy by ktoś...
Prawo jazdy jest chyba na silniki spalinowe, właśnie nie wiem, czy elektryczne.
Ale to jest skuter elektryczny, 3000 W, trzykołowy, zakryty, nie? Taki zabudowany.
Taka poważniejsza już konstrukcja.
No.
Dobra, spróbujemy, może gdzieś to wyszukamy.
No może z słuchaczy ktoś by pomógł albo...
Osoby, które urodziły się po 12 stycznia 95 mogą prowadzić skuter elektryczny bez prawa jazdy.
O.
Czyli po 95, po 12 stycznia, tak.
Aha. Czyli tak... No.
A jak ktoś jest starszy, to nie może?
No tak jest napisane, ale nie może prędkość przekraczać 45 km na godzinę.
Tak, rozumiem.
Aha. Okej. Dzięki. A z czego to wziąłeś?
<laughs> Internety Google.
Internety Google, ale czy jakieś prawo o ruchu drogowym, czy coś? To...
Tak, jest jakiś taki blok odnośnie...
Aha. Dobra, tak tam jeszcze znajdziemy, czy jest dokładny przepis, bo to jak będą policjanci pytać, to...
Aha.
No pewno, oczywiście, <laughs> oczywiście.
Tak.
Widziałem na blogu, że można. Dobra, może jeszcze znajdziemy to dokładnie. Dziękujemy. Albo państwo, wszystkiego dobrego panu, albo państwo słuchacze, którzy jak zawsze
Dobra, dziękuję bardzo. Pozdrawiam.
O, to będzie jeszcze lepiej.
doskonale się znają na tych sprawach, to też zapraszam, można zadzwonić. 65 529 5529 to jest nasz numer i czekamy jeszcze na kolejne telefony dotyczące państwa życia, może nie aż bardzo osobistego, ale takich sytuacji życiowych, które się państwu zdarzają i które sprawiają, że stwierdzacie, a to zadzwonimy do Elki. 65 529 5529.
A Aneta już taka gotowa na to, żeby numer podać.
A to zaraz poda, zaraz poda.
Właśnie nie, że numer podać, tylko ja chciałam wrócić jeszcze do tematu dożynek, że ja na przykład bardzo lubię te klimaty dożynkowe, kiedy się jeździ, wiesz, wjeżdżasz w te wioski i widzisz te takie różne baloty poprzebierane za różne takie. No i to jest fajne, kolorowe.
Byłaś na dożynkach w tym roku jakiś?
Ja lubię taki klimat.
Byłaś na jakiejś? Byłaś?
Wiesz co, zawsze gdzieś przejazdem i gdzieś na chwilę, ale tak, ja lubię klimat dożynkowy i
Mhm.
Ale to tak jedziesz i widzisz, że są dożynki i stajesz i mówisz, idę na dożynki.
zawsze to lubiłam. Wiesz co, nie, bo ja gdzieś przy okazji właśnie gdzieś tam byłam teraz w kilku wioskach i tak, no akurat były dożynki wtedy, także ja bardzo lubię te klimaty, naprawdę, bo wtedy tak jedność taka na wsi jest
Ładny balot. O!
Tak, ale no pytałem, czy wbijasz wtedy tak po prostu na imprezę, na partyzanta
widoczna. Tak, oczywiście, że tak. To
Bardzo dobrze.
i mówisz, dawać mi tu tego chleba.
są z reguły nie, chleba, smalcu, ogóra kiszonego i rozumiesz, i do tańca.
O, to ty na bogate dożynki jeździsz.
Zabawy wiejskie, tak. No, ale to jest, wiesz, to jest właśnie taki klimat wtedy.
Ja ostatnio byłem, to się nawet właśnie na to dzielenie chleba nie załapałem, bo tak gdzieś chwilę zniknąłem i jak wróciłem, to już był
Uuu.
Już nie było chleba.
I po ptokach już było.
podzielony już był i już się nie załapałem. A to zawsze takie fajne chleby są te dożynkowe. 65 529 5529.
No i te nie wieńce, tak dobrze mówię, takie nie wieńce, tak?
Dobrze mówisz, jak na mieszczucha mówisz nawet bardzo dobrze.
To naprawdę pięknie wygląda.
I to takie sobie pokaźne, dorodne.
No bo to każda wioska się... Ja nawet dowiedziałem się, że są takie firmy, no może nie firmy, ale osoby w różnych miejscowościach, nawet oddalonych, które zawodowo się zajmują robieniem wieńców.
Mhm. Proszę bardzo.
Autentycznie byłem na takich dożynkach i tam właśnie pytałem, kto ten piękny wieniec robił, a oni mówią, no zamówiony i to gdzieś tam na ziemi lubuskiej, bo tam jest pani, która robi. I po prostu wioska się zrzucała tylko, żeby zapłacić za ten wieniec. To honorarium tej artystce.
No proszę.
Mamy telefon.
Nie mamy jeszcze telefonu, także czekamy.
65 529 5529.
Ale za moment mam nadzieję, że pojawi się kolejny telefon i będziemy rozmawiać z Państwem. I tak do 9:45, więc zapraszamy bardzo serdecznie. 655 2955 29. Patrzę na tą diodę tajemniczą i jak na razie jest spokojna.
No właśnie, a chcieliśmy tak podsumować i weekend, i wakacje właściwie, bo wakacje się zakończyły.
My to nawet pewne tematy obstawialiśmy i się nie sprawdza, i się nie potwierdza.
No właśnie, właśnie. A tu nic. No dobrze, mamy telefon.
Dzień dobry.
Witamy na antenie i słuchamy.
Dzień dobry.
Pan Dominik, dzień dobry.
Najlepsze jest piwo na dożynkach.
A, <laughs> no, dożynki też kojarzą się oczywiście z czym? No, bo tańcówka musi być. Także pan Dominik tak tutaj tematycznie
No oczywiście, zawsze jest.
No słusznie, no tak.
bardzo.
No i prawidłowo.
Jak ktoś umie tańczyć, to tak.
Ktoś lubi tańczyć, najważniejsze.
Prawda?
A czy umie?
Ja lubię, ale nie umiem.
Wiesz co, no to i to chyba się liczy, że umie, że lubisz, o właśnie.
No, czy mnie się podoba, że nikomu innemu to już <laughs> z tym, to na weselach rodzinnych, także tak mam.
Idziesz w tany.
I mamy kolejny telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Ja w sprawie ścieżki rowerowej z Leszna do Osiecznej.
Tak.
Wczoraj jechaliśmy grupą i naprawdę bardzo ciężko jest, tak zarośnięta, że jak z przeciwka jedzie rowerzysta, to jest tragedia, żeby się wyminąć.
Zarośnięta. Zarośnięta krzakami, trawami, co tam jest takiego?
Trawami, trawami, trawami po jednej i po drugiej stronie. Jest po prostu tak zwężona ta droga, ścieżka, że masakra.
Dobra, ścieżka leszno-osieczna, prośba o wykoszenie w takim razie pójdzie. Dobrze, przypominam, to droga wojewódzka i ścieżka też wojewódzka, czyli do Poznania trzeba pisać. 65 529 5529.
Czekamy już teraz na kolejny telefon, bo linia jest wolna. Do przerwy mamy sporo czasu i to nie jeden telefon odebralibyśmy, ale najpierw musicie wybrać nasz numer. Będzie nam przyjemnie, miło, fajnie w poniedziałek porozmawiać. O, i jest telefon. Mówisz, masz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, ja w takiej sprawie.
O!
Gdzieś rozłączyło nam słuchacza.
Gdzieś pan słuchacz
Proszę spróbować jeszcze raz, jeżeli słucha nas pan teraz.
zaniknął, pan słuchacz. Wiemy, że ma pan sprawę, ale jeszcze nie wiemy jaką. 65 529 5529.
Zapraszamy, zapraszamy.
Zapraszamy, jak państwu ostatni weekend wakacji minął, taki już ostateczny i taki.
Smutek, szlochanie, łzy po prostu.
Tam znam takich, co się cieszą.
<laughs> Rodzice na pewno.
Znam takich, co się cieszą i nawet nie ukrywali za bardzo tej radości. Młodzież też się cieszy, że idzie do szkoły. Wyście się nie cieszyli 1 września, jak się szło do
Cieszyli się.
Nie, no przecież
szkoły?
Ja się cieszyłam.
czekałem, przecież odliczałem i...
Dokładnie. Kumpli można było spotkać, obgadać sprawy.
Tak.
Pozdrawiam serdecznie moją szkołę. Dzisiaj z panią profesor jedną pisałem. Mam banana, napisała. Teraz cytuję. Mam banana, bo się rok szkolny zaczyna. Nie wiem, czy uczniowie są tacy zadowoleni, ale pozdrawiam serdecznie, bo wiem, że w sekretariacie słuchają na Kurpińskiego.
No. Wzięła sobie pani profesor drugie śniadanie już do pracy.
Myślę, że jak najbardziej.
No, także oczywiście życzymy smacznego. Dzisiaj zresztą w tych szkołach to chyba krótko tam załatwiają te sprawy. Jutro się zacznie już podsumowanie.
Formalności.
I nie wiem, nie ma tego zwyczaju w szkołach średnich, ono dopiero na studiach się pojawia, że lectio prima aut nulla aut brevis, albo aut brevis aut nulla.
Ale to jest takie, wiesz, na początku też mi się przypomniało, że są zawsze takie sprawdzające. Co pamiętamy?
Tak jest.
Mamy telefon.
Dzień dobry.
Witamy.
Dzień dobry, ja dzwonię w sprawie krzaków na ulicy Mickiewicza w Lesznie, dokładnie przy kamienicy Mickiewicza 2. Nie idzie samochodem wyjechać, bo po prostu nie widać samochodów jadących od ronda w stronę Urzędu Skarbowego.
Mickiewicza 2, ale to jest kamienica mieszkalna?
Tak.
A mieszkańcy, pani mieszkanka dzwoni?
Teściowa tam mieszka.
A teściowa mieszka, aha, teściowa mieszka. Nie wiem, czy mieszkańcy nie mogą po prostu wziąć i sekatorem opitolić tych krzaków.
No właśnie, chyba nie ma chętnych.
Jak są na...
Ostatnio tam obcinali, ale tylko kawałek, a przy tej kamienicy jest naprawdę ciężko.
Jeżeli krzaki są na posesji, to ja powiem szczerze, że sekatorek opitolam i wyjeżdżam, ale okej. Krzaki Mickiewicza 2. Jeżeli to jest budynek komunalny, to wtedy do MZBK, co by ekipa remontowo-ogrodnicza podjechała i ciachnęła. 65 529 5529.
Zapraszamy.
Zapraszamy, ale pani dba o teściową swoją drogą, nie?
Polecamy się. Bardzo. No.
Żeby się mamusi nic nie stało.
Szacun.
Fajne. To jest tak, to jest godne najwyższego szacunku.
Co by krzok nie przeszkadzał.
No, tam wyjechanie rzeczywiście nie, tam ruch jest duży, więc wyjechać rzeczywiście niełatwo. 65 529 5529, co tam w regionie słychać? Na przykład w Kościańskiem albo w Rawickiem.
No to sprawdzamy.
Dzień dobry.
Witamy na antenie, jesteśmy?
No, dzień dobry.
Witam, to pan się rozłączył był chyba, tak? Nie, to nie pan.
Nie, w żadnym wypadku.
To słucham.
To może kto inny.
To słucham.
Tu właśnie żeście państwo, słyszałem, wspominali dzisiaj, że się właśnie zaczął rok szkolny, no bo prawidłowo by 1 września był piątek, no ale przesunęli to tutaj na poniedziałek.
Mhm. Mhm.
No i także tutaj podobność wielu uczniów tych chyba czwartych klas między innymi będzie obdarowanych laptopami, tak? Także, że będą mieli tutaj pokaźne narzędzie pracy, tak? I cały czas wszyscy na tych aplikacjach będą tutaj funkcjonować, także najlepszą aplikacją by była chyba ich własna głowa i rozum.
Oho.
No ale to już jest inna sprawa. No i tu od wielu lat się toczy dyskusja o tej nauce religii choćby w szkołach czy coś, no bo no niestety ktoś to 33 lata temu akurat wprowadził tutaj tylnymi drzwiami w 90 roku i tu niestety tu wszyscy tutaj mówią, że trzeba zrobić tak czy tak, ale nikt z tym jakoś, jak to się nie mówi, nie chce ruszać, a przecież tych wszystkich pedagogów, wykształconych ludzi w systemie oświaty jest bardzo dużo, tak?
Mhm. Mhm. Mm.
Pokaźna liczba, bo to różne są szacunki, niby mówią, że około pół miliona, nie wiem, czy tak jest, no ale dobra.
Pół miliona katechetów?
No i nie katechetów, ale mówię ogólnie, no katecheci to jest, jak to się mówi, bo tutaj są i osoby duchowne i jak to się mówi świeckie, ale to już jest inna sprawa, no ale ja mówię ogólnie tych pracowników, no i właśnie później mówią, że tam są na radzie pedagogicznej i właśnie najwięcej budzi tutaj, jak to się mówi, emocji i kontrowersji ta ocena w ogóle na świadectwie, no ale no niestety, no nikt jakoś nie, wszystkie siły polityczne tutaj tylko mówią, ale nikt nie potrafi zrobić, jakoś to uporządkować przez tyle lat.
Nie, myślałem. Ogólnie. Mhm. Mhm.
Właśnie tutaj już nawet słyszałem taki pogląd, że przez to przesunęli między innymi tutaj inaugurację roku szkolnego na dzisiaj, bo jakby zrobili 1 września, w piątek, nie chodzi tutaj o tę rocznicę wybuchu II wojny światowej, ale tu akurat zbierają teraz podpisy, bo do 6 września niby jest tutaj termin zbierania podpisów do różnych kandydatów do parlamentu i także, że no wiadomo, że jak jeśli tu już są te roczniki, co już mają 18 lat w tych szkołach ponadpodstawowych, no to jak to się mówi, no można coś ugrać, tak?
Mhm. Tak, tak, tak.
No i także, że no niestety zawsze, jak to się mówi, te 2 czy 3 dni byli tutaj do przodu, że jak to się mówi, już tutaj nikt w piątek nie mógł nikt tutaj zrobić w tym zakresie, no bo no niestety, no było jak było. Dobrze, to by było na tyle.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Życzę wszystkim uczniom, jak to się mówi, żeby tutaj ich wysiłek w nauczaniu nie poszedł na marne i dla dobra nas wszystkich, tak? No.
Dziękuję bardzo w imieniu wszystkich uczniów. Pozdrawiam serdecznie. Pan słuchacz tyle tematów poruszył, że właściwie trudno śledzić.
Tak, ale trzeba zauważyć, na religię nie trzeba chodzić.
Nie trzeba, nawet więcej przypominam, że nie ma tak, że dziecko deklarujemy, że nie będzie chodzić, tylko deklarujemy, że będzie chodzić.
Prawda?
Takie są zasady, więc tutaj nie ma obowiązku, absolutnie dobrowolność jest.
Zdeklarujemy się teraz na przerwę. No to wracamy do tematu dla reportera i mamy już kolejny telefon. Dzień dobry. Nie mamy.
Nie mamy. 65 529 5529. Co jeszcze ciekawego u Państwa słychać?
Cisza się zrobiła nagle.
Słychać?
O, teraz.
Nie słychać. Może za chwilę będzie słychać. Ktoś próbował w czasie przerwy się dodzwaniać, więc prosimy teraz właśnie spróbować.
I proszę bardzo.
Dzień dobry.
Witamy na antenie.
Witam panów redaktorów i cóż mam powiedzieć? No, ja proponuję piąte pytanie do referendum. Czy jesteś za religią w szkołach, czy przeciw?
Aha.
Dlaczego się nasza władza tego tematu nie ima, tak? A wracając do tego, co pan redaktor Adamek mówił, że jakby nie ma przymusu. No ale kochani, jeżeli będzie nawet jeden uczeń chętny na tego typu edukację, to i tak państwo będzie musiało płacić temu katechecie. Także nie wiem dlaczego tak twardo od 89 roku stoimy przy tej instytucji, która stoi na glinianych nogach. No taka jest prawda.
Mhm. No, jedna jest prosta rada. Musicie Państwo wybrać takie ugrupowanie, które deklaruje i potem jeszcze dotrzyma, bo to jeszcze są dwie rzeczy, bo to nie jedne rzeczy były deklarowane w kampaniach, <laughs> ale potem jeszcze trzeba dotrzymać, tak? Więc
Prócz religii chyba etyka, tak? Dobrze, dobrze.
jest etyka, tak, jest etyka i bardzo fajnie, że się uczy, myślę, dzieci, młodzież takich także fundamentów współistnienia w społeczeństwie, mówiąc najogólniej rzecz biorąc tak po świecku, gdzieś tam tych systemów etycznych, tak?
Tak. Mhm.
Jest system oparty na religii i jest system oparty na filozofii, że tak powiem, więc byłoby fajnie, jakby uczono jednego drugiego. Zresztą chyba można nawet chodzić na jedno i na drugie. Ja nawet nie wiem, czy jest tak, że albo, albo, czy jak dziecko jest Religijne, ale chciałby poznać także inne systemy etyczne.
Oj, nie wiem, nie mam pojęcia.
Czy może sobie takie coś wymyślić? Czy szkoła jest w stanie zorganizować tego typu zajęcia, że chodzi na jedno i na drugie?
Nie mam zielonego pojęcia, jak to tam wygląda.
Swoją drogą. Może państwo wiecie.
Dajcie znać, bo jeszcze mamy naprawdę sporo czasu na wasze telefony.
Na nasze telefony i 65 529 5529.
Jest telefon kolejny.
Mamy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam.
Proszę pana, dzwoniła poprzedniczka pani z Mickiewicza 2 nie idzie wyjechać.
Ja.
W ogóle z całego Mickiewicza nie idzie wyjechać.
Jak całego Mickiewicza?
Tu od Żabki, od Lidla trzeba wjechać na przeciwny pas ruchu, żeby w ogóle wyjechać, bo żywopłoty są wyższe jak wysokość człowieka.
Jadąc, wyjeżdżając z tej nowej drogi, która jest wybudowana tam na Ostre Roga, nie? Jak wyjeżdżam...
Nie, nie, tutaj zaraz przy rondzie, przy rondzie Niepodległości, a Mickiewicza, od Mickiewicza 2 budynku, cały ciąg tego Mickiewicza jest krzaki tak wyższe od człowieka.
Mhm. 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 I mówi pan, że się nie da wyjechać z tej nowej drogi, czyli właśnie od tego marketu?
Od marketu nie można wyjechać i bliżej tutaj do Mickiewicza 2, tam jest Żabka, teraz jest wędliny, sklep otwarty, tu w ogóle nie idzie wyjechać na ulicę.
No. I nie, dobrze, nie... Tak, no więc mówię, to jest... Okej, dobra. No dobrze, czyli ulica...
Ja już zgłaszałem 2 razy, teraz jest trzeci raz i nie ma żadnego odzewu.
Mhm. Dobrze, przypomnijmy się.
No.
W takim razie ulica Mickiewicza do wykoszenia. Mhm.
Tak, chodzi o żywopłoty. No. Dziękuję bardzo.
Żywopłoty. Przez ży z kropką. Przypominam uczniom szkół podstawowych, średnich i innych. Żywopłoty.
Dyktando.
65 529 5529. Mamy telefon.
Mamy telefon.
Dzień dobry.
Witamy.
Dzień dobry, króciutko w sprawie religii. Może gdyby uczono religii, a nie chrześcijaństwa i byłby jakiś ten przedmiot bardziej wartościowy w szkołach, to uczniowie by wtedy chętniej, a czy chętniej, wtedy by musieli chodzić, ponieważ byłby to przedmiot świecki, który by omawiał różnice, jakie są religie na całym świecie i trochę bylibyśmy w ten sposób oczytani i może nieco bardziej
Mhm. Czyli mówi pan
wyrozumiali, otwarci na tak.
religioznawstwo tak zwane. W ten sposób.
No niekoniecznie od razu znawstwo wielkie, bo to tak mocne to słowo wtedy wydźwięk ma, ale być może chociażby liznąć po każdej po trochu, żeby po prostu na słowo powiedzmy, ja tam nie jestem akurat wyznawcą religii islamu, ale przecież reakcje ludzi, którzy słyszą salam alejkum, to zaraz najchętniej by się kładli na podłogę, bo myślą, że zaraz bomba wybuchnie, nie?
Mhm. Zależy gdzie, wie pan. Jak jest, może usłyszy salam alejkum i jest special price for you, my friend, jak jest na wakacjach, to jest co innego. Ale okej, ja tylko powiem, że ja wiem, że kiedyś tak było, że w programach lekcji religii Chrześcijańskiej czy tam katolickiej było też omawianie innych wyznań. Nie wiem, czy to jeszcze jest w programie, ale wiem, że kiedyś te inne wyznania się omawiało, również podkreślając różnice, tak? Co nas dzieli, jeżeli idzie o punkt widzenia świata z muzułmanami, z buddystami, z hinduistami.
Ja jestem rocznikiem, gdzie liznął chodzenia do salek katechetycznych, również do salek w kościołach, a finalnie jeszcze się zahaczyłem o właśnie naukę religii w szkołach.
Aha. Mhm. Czyli jest pan młodszy ode mnie.
I w żadnym z tych budynków, jakkolwiek ta religia by nie wyglądała, nigdy nie była omawiana inny niż katolicyzm.
Mhm. No to może jeszcze od nauczyciela wiele zależy. Dziękuję panu bardzo. Ciekawa propozycja. I znowu to jest pomysł dla tych, którzy rządzą i ustalają program nauczania w szkołach, ale przypominam, że jeszcze tu są takie dodatkowe drobiazgi jak konkordat i inne rzeczy. Ale mówię, no, gdyby się pojawiło ugrupowanie z takim postulatem, które wygrałoby w dodatku wybory. Demokracja, wolny świat.
Jak najbardziej.
Dzień dobry.
Tak, już chciałem powiedzieć, szukamy. Odbieramy kolejny telefon. Nie mamy telefonu.
Nie ma. 65 529 5529, a ja przypominam państwu jeszcze raz, bo to może zbyt mało było podkreślone, nie ma obowiązku posyłania dzieci na religię, tak jak nie ma obowiązku posyłania dzieci do pierwszej komunii świętej, nie ma obowiązku chrzczenia dzieci, nie ma obowiązku brania ślubów kościelnych. To naprawdę tak wygląda. Niektórzy myślą, że trzeba, a to nie trzeba.
655 295 529.
I jest ktoś tam?
Teraz powinno być.
Dzień dobry.
Uwaga, sprawdzamy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pan Dominik po raz drugi. Witam.
Ja proszę pana, ja chodziłem na religię.
No, cieszymy się bardzo. My też. Znaczy ja. Nie wiem jak wy.
Ja też.
Nie wiem jak wy, ale tak jak powiedziałem, to mam kumpli, którzy chodzili i którzy wtedy chodzili sobie na papieroska w krzaki, bo to były czasy salek katechetycznych i z tym chodzeniem to
Salek katechetyczny, tak, ja też jest z tych jeszcze.
Wtedy jak na koncercie rockowym dymu tyle, że nie wiadomo co się dzieje, czy to straż pożarną wezwać.
życie towarzyskie kwitło. Ja mówię, czasem się zastanawiam, że miało to swój urok.
No wiesz, to było wyjście po godzinach.
Po godzinach się szło, już właściwie nawet nie zawsze po szkole trzeba było czasami specjalnie dojechać komarkiem.
Tak. No i widzisz.
Aha.
Wiesz, co to jest? Nawet nie wiesz.
Oczywiście, że wiem, co to jest komarek.
Za młoda jesteś.
Wiem, co to jest komarek, mój drogi.
Miałem komarka, którą jeździłem.
To jest rodzaj motocykla, <laughs> który wydaje dźwięk podobny do komara.
No, motocykla.
No tak, stąd nazwa.
Okej.
Tak jest. 65 529 5529. Ostatnie 3 minuty naszego dzisiejszego wydania tematu dla reportera. Jak na razie z tematów takich konkretnych, to zarastanie świata przez krzoki i przez trawy, czyli ścieżka do Osiecznej i ulica Mickiewicza w Lesznie. Pozdrawiamy serdecznie Miejski Zarząd Dróg. To rzeczywiście dość ważna arteria komunikacyjna, więc to wykoszenie tam by się z pewnością przydało, zwłaszcza przy Właśnie z tych, tam są dwa, chyba trzy wyjazdy na tą ulicę.
Mamy telefon.
Mamy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry. Panie redaktorze, ja dzwonię w takiej sprawie, że dla mnie to jest sztuczny problem wywołany, nie wiem, to przez tą panią.
Witamy.
Uważam, że to nie jest żaden problem, że znaczy inaczej, dla nas, dla rodziców to jest lepiej, że religia jest w szkole, dlatego, że jest łatwiej ustawić zajęcia pozalekcyjne, których teraz jest naprawdę dużo, bo to są i pływanie, i konie, i etc., kto tam co wybiera. A za naszych czasów jednak tego nie było i to pan przyzna, że nie było czegoś takiego. Po prostu był czas wolny i wtedy faktycznie można było pójść do tej salki katechetycznej. Po drodze się trochę narozrabiało, jeszcze się tam z kolegami pobiło po drodze i było fajnie. No ale dzisiaj są troszeczkę inne czasy. Mi się wydaje, że problem ze szkołą jest zupełnie inny. Programy są przeładowane typowo encyklopedyczną nauką, natomiast szkoła w ogóle nie uczy myśleć. Kompletnie. Niestety, ale szkoły są w tej chwili kompletnie nie uczą myśleć. Ja za moich czasów, jak chodziłem do szkoły, to myśmy robili doświadczenia, elektrolizę, nie wiem, różne na tym. Dzisiaj wszystko jest tylko teoretycznie uczone i uważam, że poziom szkoły, który jest w tej chwili, to jest po prostu dno totalne.
Mhm.
Takie jest moje zdanie jako rodzica. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam, ale mi pan tutaj też takie wspomnienia ładne, jak to się chodziło i się różne rzeczy wywijało.
A myślałem, że z elektrolizą.
Elektrolizy nie miałem. Przepraszam, chodziłem do szkoły w dawnych czasach, nie było elektrolizy żadnej, pamiętam. Ale było inne rzeczy. Na przykład pamiętam, że w podręczniku chyba z chemii mieliśmy rozrysowaną całą linię destylacyjną. W sensie do bimbrowania. Była w książce.
<laughs> Ale tak od razu się uśmiechnęła.
No. Takie rzeczy były.
Proszę.
Praktycznej wiedzy uczyli, a nie tam jakieś
Właśnie chciałam powiedzieć, że to jest praktyka bardziej.
encyklopedyczne. Jak w 80. latach, jak zrobić. Słynna zasada 1410.
O, widzisz.
No widzisz, nie wiesz. Nie.
No to wiem, że bitwa pod Grunwaldem.
No właśnie czegoś innego zupełnie ta zasada dotyczyła. Starsi słuchacze z pewnością wiedzą, a młodsi to niech się tych starszych pytają, bo to też jest taka prawda, że pan mówi, szkoła nie uczy myśleć. Rodzice mają uczyć myśleć, przypominam. Tatuś ma nauczyć syna myśleć. Komu świecisz, mnie czy sobie? No
O, to jest ważna rzecz. To jest bardzo ważny element.
i pozostawiam wszystkich rodziców z życzeniami jak najlepszego roku szkolnego dla waszych pociech i dla was.
No i życzymy powodzenia.
Do usłyszenia jutro o 9:15.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.